Siema, siema, ja jestem Maciej, witam was w kolejnym odcineczku. Udało się pokonać Solis i jak widzicie kontynuujemy swoją podróż. Udało mi się też troszeczkę ulepszyć strażników i jak widzicie mam już jeden przedmiot. Przedmiot mityczny i będziemy dalej lecieć tylko i wyłącznie w nich, a z dropa będziemy sobie ulepszać, myślę, że supporty. Jeden z widzów da, dał mi taki jeden trik. Jak widzicie, odkryło mi się pięć nowych slotów. I jak widzicie, one mają full energii, nie? Mają sześćdziesiąt energii. I zrobimy coś takiego. Będziemy sobie normalnie cisnąć strażnikami, będziemy wszystko przejmować. Tak długo, aż im skończy się energia. Później ich wyrzucimy. Wyrzucimy ich. Dodamy sobie nowych, dodamy sobie no, nowe postacie na ich miejsce. A te postacie, które używaliśmy, te najmocniejsze, wsadzimy w te sloty i one znowu będą mieć full energię. Także, także to będzie spoko pomysł i to jest pomysł, który podrzucił mi jeden z moich widzów. Także dziękuję mu za, za ten. Ogólnie cały ten event robię tak, jak on mi mówi, <laughs> tak szczerze mówiąc. <laughs> On, on mi ten, daje tutaj wskazówki, w, w jaki sposób tutaj wszystko robić prawidłowo. Także dziękujemy, dziękuję mu za całą <laughs> pomoc w tym evencie. Co do dzisiejszej, dzisiejszej gry, to powiem wam, że pójdziemy jakoś tutaj, będziemy zdobywać te, te łatwiejsze, te, tutaj, tutaj jest ten. Pójdziemy tu, tutaj przyjmiemy sobie piąteczki, pójdziemy do góry, będziemy szli tu, przyjmiemy tą siódemeczkę, szóstkę, jeśli się uda oczywiście, nie? Będziemy szli tędy, tędy, aż tutaj się połączymy z, ziome, z ziomeczkami i tutaj już jest łańcuszek aż po ten. Łańcuszek jest aż do bossa, więc, więc będziemy już mieli ścieżkę, żeby się z nim bić. Także dzisiejszy, dzisiaj mamy taki cel. Minus to jest taki, że będziemy musieli robić dwie walki, więc troszeczkę lipa. Ale myślę, że na tym etapie damy radę już z dwoma postaciami. Tylko wiecie co zrobię? Może wykorzystam troszkę tych magów. Troszkę tych magów wykorzystam. Bo oni mają strasznie dużo energii. I nic u mnie nie robią, więc weźmiemy ich sobie i tam. Weźmiemy sobie tych magów i ich użyjemy, bo oni tak w sumie u mnie nic nie robią, a tak to wiecie, zawsze jakiś dodatkowy D P S będzie na tych walkach, nie? A później sobie ich ulepszymy po prostu z tych... Ulepszymy ich sobie po prostu z... Z tego, co nam poleci, nie? Ale raczej będziemy się skupiać na, na supportach po prostu. Dobra, teraz weźmiemy sobie... Weźmiemy sobie Feraela. Weźmiemy sobie Florkę i dowalimy Safię. Tak sobie wymyśliłem po prostu. <laughs> Zobaczymy, czy pan Feral to wy-, wykieruje. Powiem wam, że plus tej Florki jest taki, że ona sobie lata tak długo, jak ktoś żyje, więc ona jest idealna właśnie pod taką dodatkową postać do tych strażników, nie? Że wiecie, ona sobie tam robi jakieś obrażenia, nikt jej nie może zaatakować. A ten.
A Feral sobie zabija, nie? Dobra, zrobimy znowu ten sam składzik. Nie będziemy nic zmieniać. Tutaj może być problem ze względu na to. Powiem wam, że to są dosyć wytrzymali, nie? Ci madzy, magowie. Jak mi zabraknie energii, to zrobimy ten trik, o którym wam mówiłem, nie? Dobra, zrobimy tak. Yy, florki nie mogę już użyć, więc damy sobie Belindę i może Tassi. Ogólnie zrobiłem też błąd z tą Tassi, bo biorąc pod uwagę, że ich nie, w nich nie inwestuję, to jej sleep praktycznie w ogóle nie trafia. Więc raczej useless. Dobra, mamy to. Dalej, tutaj piąteczki. Zbieramy sobie wszystko po drodze. Później będziemy czwóreczki tam porzucać, nie? Aha, i właśnie, dowiedziałem się, że można od, od razu porzucić kafelki, nie trzeba czekać. Także tego. Wystarczy, że klikniesz porzuć teraz. <laughs> Ja czekam jak debil. No cóż. Dobra, teraz znowu combination ten. I damy Florkę, nie? Florkę i jeszcze kogoś chyba dałem. Damy tą Izabelkę. W ten sposób zrobimy. Powiem wam, że jak na kogoś, w kogo nie inwestuję, to dosyć dobrze stoją, nie? Całkiem spoko. Spoko im idzie. Nie? Nikogo nie dam. Ale mi zostało jeszcze dwa T. Jestem ciekaw, czy uda mi się szóstka zrobić. No kurde, powinienem dać radę, nie? Fajnie, jakbym siódemki mógł robić. Dobrze, że dwoma postaciami mogę już to ogarniać. No w sumie trzema. <laughs> Ale to one, tak powiedzmy sobie szczerze, że one są tylko po to, żeby uwagę odwracać, nie? Nic, nic więcej. Żeby mi Fera zbyt szybko nie zginął. Dobra, teraz bierzemy sobie Eirona i za chwilę będziemy robić ten trik, o którym wam mówiłem wcześniej. Eiron. Weźmiemy sobie tą. Damy w ten sposób. Eiron. Damy Taskę. Niech sobie Tassi tutaj lata po całej mapie.
Dobra, mamy to. I teraz zrobimy tak. Teraz zrobimy tak. Wyrzucimy tego... Wyrzucimy Irona. Na, nie, na jego miejsce damy powiedzmy wórka. Tą wórka. I tutaj damy tego Irona. I on ma sześćdziesiąt energii teraz. Powiem wam, że mega spoko opcja. <laughs> Mega spoko rzecz, nie? Podoba mi się. Dobra, lecimy dalej. Hmm, czy będziemy coś zmieniać? Myślę, że... że nie. Zobaczymy, czy, czy on da radę. Dobra, nie da rady. Musieli troszeczkę pokombinować tutaj. Zrobimy tak. Zrobimy tak. Myślę, że damy florkę, żeby sobie sikała z góry. Hmm, powiem wam, że... Dobra, mamy to. Było dosyć cię ciężko, ale daliśmy radę. Lecimy dalej. Teraz damy pana Fer Feruela. Feruel i damy... Damy... Tak. Nie, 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 nie. <laughs> I może zrobimy w ten sposób. Troszeczkę przetrzebimy ich energię. Tutaj problem jest taki, że jest ten Iron. Dobra. Jednak lipa. Damy tas yy, w ten sposób, żeby ta lina odpaliła się na Irona. O kurde, na strzała padł. Widzieliście to? <laughs> Masakra. Co to za depsy są? Co to za obrażenia? Dobra, mamy, mamy tę szóstkę pierwszą. I teraz porzucimy jakieś czwóreczki, nie? Przejdziemy sobie do tego. Yy, czekajcie. I weźmiemy się za czwóry. O, jakieś czwóreczki. Widzę, że mam jakieś jedyneczki też. Yy, wiecie co, nie będę tego porzucał. Porzuci, porzucimy tylko czwórki. Porzucimy tylko czwóreczki. Gdzieś tutaj w oddali. Możemy porzuć czwórki. Mamy wszystko, to nie jest moje. Ja też mam czwórkę.
Tutaj są. Dobra, myślę, że na, na razie tyle wystarczy. Na razie ty, tyle wystarczy, żeby nie, nie przesadzać. I lecimy dalej. Dobra, tutaj jest ten. Yy, co byśmy zrobili? Wiecie, co zrobimy w ten sposób? Przecież ta Belinda może być tutaj problematyczna dosyć. Więc zabijemy najpierw ją. Damy radę w ten sposób, jak myślicie. Kurde, troszeczkę się cykam. Dobra, cykam się. Za bardzo się cykam, nie? <laughs> Zamiast tego damy Rowana tutaj. Kurde, ile to energii zżera, what the hell. Damy Rowana na środek, żeby wiecie. Energy plus jakiś heal plus, plus nic. Dobra, myślę, że ten, że damy radę. No. Jezus Maria, ale to było dziwne teraz. Dobra, pierwsza walka wygrana. Powiem wam, że jak, jak siódemki damy radę farmić, to już będzie spoko, nie? To już będzie ok. Dobra, jak my to rozwiążemy? Damy Florkę, żeby sobie oddawała moc na nich z góry. Ym... Damy Safijkę. Damy Roskę. I może damy tego. Zobaczmy, jak to, jak to wyjdzie. O shit. Cholera. <laughs> Ewentualnie wiecie co możemy zrobić? Możemy... Gówno możemy. Może spróbujemy w ten sposób. Hmm. Zrobimy jakoś tak. I zamiast tej damy Szymirę. A on nie ten, nie odpalił... Nie odpalił ultimatum, nie? Znaczy się przyciągnięcia. Kostuna. E, czekajcie, czekajcie. Kurde. Mój największy błąd był taki, że dałem Rowana do tego. Dobra, może spróbujemy inaczej. Wywalimy ten, weźmiemy to. Zrobimy w ten sposób. Dobra, wiecie co? Zrobimy tak, wywalimy ten. Dowalimy jeszcze to.
Dobra, to może się udać, bo oni stoją w polu. Więc może się udać. Mamy to. Dobra, powiem wam, że było ciężko. <laughs> Myślałem, że, że się nie uda, ale się udało. Udało się jakoś. Yy, kurde, co tutaj jest? Dobra, będziemy próbować. Jak się nie uda, to ten. Jak się nie uda, to po prostu ominiemy i tyle, nie? To będziemy się pieprzyć. Dobra. Yy. Damy. Dobra, widzę, że energia się kończy na tym, to zaraz... Zaraz użyjemy tri triku. I zrobimy... Yy, florkę weźmiemy. I kogo jeszcze? I damy Tassi. Symbolicznie. Dobra. Powiem wam, że jeśli chodzi o farmienie tych, to idzie mi lepiej niż w pierwszej troszkę, nie? Tam, jeśli dobrze pamiętam, miałem osiem, osiem tysięcy na godzinę, jakoś tak. Yy, dobra, weźmiemy tak. Damy do przodu hmm, kogoś, kto może zginąć. Damy Szymirę i damy Belindę. Żeby Gwyneth po prostu mogła sobie strzelać, nie? O to tutaj chodzi. Tylko i wyłącznie. Dobra. Pytanie teraz, czy dam radę tą siódemkę zrobić, kurde. Ten jeszcze może. Zrobimy tak. Zrobimy tak. Zrobimy tak. Damy to. I damy może w ten sposób. Do tamtego składu może zamiast Gwyneth damy kogoś innego. Damy tą Safię. Biorąc pod, pod uwagę, że mają dwie postacie, które walczą w zwarciu, to może się udać. Dobra. Może zrobimy troszeczkę inaczej. I damy tak, żeby on złapał tutaj tych. Zrobimy tak. On nie złapał tej. Nie złapał Mehiry. Ale czekajcie, czekajcie. Dobra, lipa. Kurde, nie ma energii. Cholera. Cholera. Dobra, spróbujemy to w inny sposób rozwiązać w takim razie. Weźmiemy Gwyneth. Weźmiemy, zamiast tej weźmiemy tą.
Próbujemy. Tego będzie. Dobra, powiem wam, że jest ok. Mm, jednak nie jest ok. Damy Gwyneth na środek. Spróbujemy w ten sposób. O właśnie. Teraz jest idealnie. Wydaje przynajmniej. Dobra, teraz co zrobimy? Pytanie tylko, jak my to rozwiążemy z tym Ironem. Dobra. Ym... Wypstrykałem się z wszystkich tych. Wypstrykałem się z energii, więc wiecie co zrobimy? Zrobimy tak samo jak wcześniej. Wywalimy tego. Wywalimy tego. Damy jakąś inną postać. Myślę, że damy tego w... Damy tą. I tutaj dowalimy tego Ferela, nie? I teraz mamy energię. Ewentualnie mógłbym wywalić jeszcze... Ona ma jeszcze na jedną walkę. Mógłbym wywalić tą, tą. Dobra, wywalimy tą Atalię. Damy tutaj yy, Fawkesa. I Atalię dowalimy tutaj. W ten sposób. Kto tu jeszcze nie ma energii? Yy, Gwyneth jeszcze ma. Cecilia ma. Więc spoko. Dobra, lecimy kolejną walkę. Yy, jak my to rozwiążemy? Aha, ten Iron jeszcze. Dobra, Irona zostawimy. Irona zostawimy. I zrobimy tak, tak. Damy na, na tego, na Kazarda, bo on będzie problematyczny. Damy Roskę. Ym, I damy... Może... Może damy tego. On połączy dwie, dwie postacie, żeby ten... Będą dostawać razem obrażenia, nie? Dobra, mamy... Jedna postać padła. Rowan, ulti. Chociaż ulti od Rowana w tym przypadku troszeczkę posysa. Ale na szczęście moja Atalia w tym wypadku jest jak y, Atalia w kampanii i leci każdego na strzała, więc coś pięknego. <laughs> Tak wygląda Atalia w kampanii, kiedy jest w swoim składzie. Dobra, mamy siódemeczkę. Pytanie, czy chcemy tą szóstkę zrobić? Bierzemy w sumie, czemu nie? A nie, jednak szóstki nie bierzemy. Czyli bierzemy tu, lecimy tu.
I do tego. Tu jest zwykła siódemka. Siódemki też nie weźmiemy. Czyli pójdziemy tutaj, tutaj, tu, tu. Tutaj jest jaka szóstka. Tu jest zwykła szóstka, tutaj to jest już zwykła szóstka. To pójdziemy sobie tu, tu. Ten, w tą stronę, nie? Myślę, że... Zobaczmy, jaka tu jest szóstka z tym, a tutaj... Dobra, to tej się nie opłaca. Po prostu się połączymy tu, tutaj i będziemy już z ziomeczkami, nie? Mm, dobra, to lecimy. Lecimy z tematem. Może spróbujemy troszeczkę wykorzystać magów, bo oni mają dużo energii. Spróbujemy coś z nimi tutaj zrobić. Damy Szemirkę. Damy Roskę. I damy to. Zobaczmy, czy, czy coś z tego będzie. Popełniłem jeden błąd, dałem tego w złym miejscu. Roska, proszę, ultimatum. O, Roska ultuje tego, Rowana, więc jak dla mnie spoko. <laughs> Jak dla mnie okej. Ciężka walka. Ciężka walka, ale przynajmniej jakoś ich użyjemy, no po prostu, bo nie mają strasznie dużo energii. Dobra, teraz jak my to rozwiążemy? Mm, damy Tasi, damy tak, tak. Damy Florkę i spróbujemy w ten sposób. Ale powiem wam, że raczej, raczej nie dam rady, nie? Myślę, że nie dam rady, niestety. No ale spróbujemy. Najwyżej damy po prostu mniej postaci, ale tam. Mniej postaci, ale łatwiej pójdzie, bo damy tego, nie? Strażnika jakiegoś. Ale powiem wam, że dzięki Florce może się uda. Dobra, lipa. Zrobimy tak. Wyrzucimy, wyrzucimy. I pytanie, kogo chcemy dać. Biorąc pod uwagę, że ten ma mało energii, damy tutaj, damy tutaj, gdzie jest? At- Atalię użyłem w poprzedniej walce, nie? Tak? Nie, nie wiem dlaczego jej nie widziałem. Próbujemy może w ten sposób. Natalia tutaj na wszystkich na, na ulti bierze praktycznie. Masakra jakaś. <laughs> <laughs> Dobra. Yy, dobra, damy byle kogo. Idziemy w tym kierunku. Dobra, tutaj użyjemy mage'ów. Damy tak. Tak. Damy mage'ów. Tak. I damy tak. Zobaczmy, co z tego będzie. Czy się uda. Ciężko. <laughs> To jest trochę śmieszne, że ciężko jest, nie? Ciężko na zwykłej tym. Na zwykłym tym. Yy, dobra, kogo damy? Wykorzystujemy Tassi do tego, znaczy Atalię. Albo czekajcie, weźmiemy tak, weźmiemy tak. I jeszcze Florkę zostawimy, bo Florka jest cudeńkiem. Spróbujemy w ten sposób zrobić. <clears throat> Zapewne mi się nie uda. Dobra, nie ma sensu. Damy sobie Atalię. Atalia tutaj soluje wszystko. Troszeczkę zmarnowałem energię, nie? Jak ten dałem im zginąć. Ale cóż. Um... Yy, dobra, zrobimy tak, zrobimy tak. W sumie wiecie co? Bez sensu. Yy, damy tego. Damy tego i... I damy tą... Damy Izabelkę, żeby po prostu wytrzymała chwilę. Żeby ten mógł sobie bić. To tyle. Takie było jej zadanie, żeby utrzymała chwilę tam. Dobra. What? Pani Aleksandra podjęła troszeczkę złą decyzję. <laughs> Nie wiem, czemu idzie w prawo. <laughs> Idziemy do góry. Dobra. Aha, nie mam już tego. Wiecie co? Myślę, że na tym zakończymy, nie? Na tym zakończymy. Troszeczkę porobiliśmy sobie. Na tym zakończymy. I jutro, jeśli moje ziomeczki tutaj nie zrobią trasy, to myślę, że jutro już dołączymy i będziemy tutaj atakować już bossa, bo tutaj już moi ludzie już atakują. Już są w trakcie batalii. Już tutaj jakieś domki stoją i, i będziemy bić. Także myślę, że na tym dzisiaj zakończymy.
Także to by było na tyle, moi drodzy. Zapraszam was na polską grupę poświęconą arence, jak i na mój Discordzik. Oba linki znajdziecie w opisie pod filmem. Dzisiaj o dwudziestej zapraszam was na stream z arenki, w której będziemy sobie bić dwudziestą dziewiątą kampanię i będziemy próbować dojść do trzydziestej. I przy okazji zrobimy sobie też wieżę frakcyjną. Także jeśli chcecie sobie posiedzieć i pogadać, to zapraszam. A tymczasem będę się z wami żegnał. Na razie.